Witam, przyszła pora, aby dokończyć tego potwora, więc zapraszam na kolejny odcinek.
A tak wiele dziewczyn ciągle za nim.
Dobra, włączyłem radio i teraz tak. Jak możecie zauważyć, tu jest pomalowane już. No w niektórym miejscach to brzydko wyszło, ale takie dziurki nie wiem, czy to są. Yy, więc wstawiam teraz małą wstawkę z wczoraj. Witam, mamy kolejny dzień na budowie. Późny dzień. Mamy grudzień. Za oknem różne temperatury. A my tu sobie malujemy, do, dokończamy to. Tu obkleiłem tą deskę, nic nie wstawiałem z montażu tych desek, bo miały być na początku stare, potem nowe, a wyszły stare. Bo nigdzie nie mogliśmy dostać takich, pod taki kolor. U góry się nie malowałem, będę musiał do, domalować. Tu taki no, no zgnęłem. Będę musiał tam dokończyć, tamto zdjąć te osłony. Dobra, malowałem drugi raz. Pierwszy raz jakoś to wyszło, drugi raz. Teraz malowałem i będę malował jeszcze trzeci raz. Chyba. W niektórych miejscach, więc widzimy się później. Dobra, wczoraj nic nie nagrałem więcej. Ja mam tu wstawiłem taką wstawkę z wczoraj, a teraz maluję trzecim razem. Domalowałem. I to zaczęło znacznie wyglądać już. Włączyć na radio. No tu wyszło od szpachli tak brzydko. Drugi parapet jest pomalowany, ten o wiele lepiej wyszedł. Wczoraj wstawiłem zaległy film, bo miałem, mam kilka zaległych filmów, jeden usunąłem, a był fajny, tam było trawie, ale no usunąłem przypadkowo, więc no on się już nie pojawi. Ale inne mam, miałem na zapas, więc ten dodałem. I tak to wygląda.
Tam z dala widać już karmik. Potężny karmik. Jak widać za oknem różne temperatury są. Teraz no, trochę popadał deszcz. Deszcz. No i się zrobiło błoto. Troszkę, a to wczoraj? Tak, chyba. Było no ślizgo, no było można się przewrócić, tak było ślisko. Tam się jakiś wąs wtarł. Za dużo coś dzisiaj nie mówię, bo dzisiaj jestem przeziębiony. Mam tu czerwone. No to nic nie dało w malowaniu. Ja się zobaczę. Tu będę musiał poprawić. A tu jeden raz jest, to było malowane, ponieważ no tam był gips. Chłodzony dwa albo trzy razy nawet. Na płytę kartonową gipsową. Ale było wcześniejszych odcinkach z budowy. Dobra, widzimy się później, jak jeszcze coś dogram.
U S B driver mode. Dmuchana plaża, a tak wiele dziewczyn ciągle za nim. Wypij sobie wino, wszystko i smutki razem z nim odpłyną.
Dobra. Tę deskę będę musiał wynieść do piwnicy, bo ona jest ta stara, co tu była, miała jej po bokach, ale no pomyliłem się z wymiarami z dziadkiem, no i źle docięliśmy jedną deskę, więc do góry daliśmy inną, drugą. Dobra, już wiecie, o co poszło. Tą deskę tu źle, źle docięliśmy. Na wymiar, ale po boku, boku daliśmy inną znowu. I pasuje, i ta jedna została. To jest inna. Dziadek miał taką, więc docięliśmy. A to to będę musiał zanieść do piwnicy, będziemy zaraz najwyżej. No, że tu wyregulowaliśmy okno, ale to nic praktycznie nie dało, bo jak widzicie nadal się woda zbiera.
Nie, napiszcie w komentarzach, co, od czego, co do czego, jak. Dobra, wstawię wam jeszcze tu taką małą rzutkę z, z wczoraj, będziemy kończyć powoli ten odcinek. Dobra, tak wygląda trawa. Znowu urosła. Ale w tym roku już nie będziemy jej kosić, dopiero na przyszły rok. Sezon. Ładnie to wygląda znacznie, znacznie. Dobra, powoli będziemy ten, ten odcinek już kończyć. No nie wiem, co mam jeszcze mówić, jestem przeziębiony i nie chcę mi się za bardzo nic mówić. Więc dzięki za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Być może jakiś świąteczny albo podsumowanie sezonu wpadnie. Zobaczymy. Trzymajcie się. Na razie i cześć. Ale będzie ciekawie, będą nowe odcinki, może ciekawsze. Może coś innego wpadnie. Zobaczymy. Trzymajcie się, na razie i cześć.